Mm, to teraz musisz lecieć ze mną.
Lecę na górkę, zbieram sprzęt i idę na kapen.
A nie, zero typów. Dziwne. Zwykle jakiś taki bus to jest pięćdziesiąt tysięcy.
Ja spróbuję tym razem nie spaść z tyrolki.
A tylko mi spróbuj spaść. Ej, tata, zostaw mi tamtą skrzynię.
Którą?
Mm, tam co tu jest. A. Chyba że chcesz sztucer.
Mam.
O. To była dosłownie pustka. No to ja tu jeszcze posiedzę chwilę. Uuu, snajpa. Ho, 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 ho.
No nie wiem, jak dla ciebie pustka to granatnik, to spoko.
Ale nie, ja szukałem snajpy, dlatego mówię, że jest pustka. Ja już znalazłem snajpę.
Mhm.
Ja nie lubię poza tym granatnika. Big Pota.
Kurczę, nawet nie słyszę tych strzałów żadnych.
Ja też, nie. Jak jest tak, jest, jak jest tak, jak są takie te, jak jest taki boost, to jest bardzo dużo osób.
Ale zwróć uwagę, że już jest sześćdziesiąt siedem.
sześćdziesiąt sześć.
No i spada counting, więc mogło być sporo botów.
No, jest tylko trzydzieści trzy ekipy.
Albo kilka ekip i trochę botów.
Hmm.
O, a co to było?
Hmm, teraz ten to się kończy i zaraz będzie z tego event. W poniedziałek. Będzie w, towa-, w towanie wielka rakieta. To wszystko. O, widziałem czyjąś główkę.
A ja właśnie oberwałem od kogoś strzała.
<clears throat> Mógłbyś przyjść? Dziękuję bardzo, że mógłbyś przyjść. Dzięki. Czy już mieliśmy...
Dobra, ja kończę. Mhm, ja kończę. Mówiłem, trzeba przerwę zrobić.
Dobra, to zaraz.